No dobra, to jesteśmy w Tiranie.
Jest na każdym zdjęciu. Hmm?
Chodzimy sobie po mieście. Pierwszy dzień, pierwsze wrażenia. To jest pomnik albańskiego bohatera narodowego. Jesteśmy na głównym placu. Troszkę już zmęczeni ruchem, samochodami i hałasem. Taka betonoza, wielki pusty plac. Dużo się buduje w Tiranie, jak widać. Tu taka ciekawostka, mamy coś po polsku.
To nie jest to finger.
A tu jesteśmy przy muszkiecie, jak to nazwała Aga. Jest klimacik. Wszystko jest po polsku.
Patrz na to.
Warun. No, o wojnie. No, są dzieci z Polski, które to rysują.
O!
Na dole jest napisane, kto to narysował. Są z różnych miast i też z Polski.
No, to nie z Polski, są z Polski w sensie... To chyba też na końcu
Mam tyle rad.
Co pijemy, Aga?
Espresso, małe.
Espresso.
Espresso.
W takiej stylowej albańskiej kawiarence. Espresso i raki. Śliwowicy. Eee, ty, ja widziałem, co ty zrobiłeś. Nie będziesz mógł spać teraz przez dwa dni. Espresso jest super mocne.
Ale ja tylko
Co zrobiłeś?
tu? Mm.
Cwaniaczek. Mm, no dobra.
Mm. Nic nie zapomniałeś tam?
Uh. Nie, Fajnie. Tylko pogoda nie fajna.
Pięciu kropelek espresso.
Tam byliśmy.
Dajcie doli wade, a bare doli klar.
Tam, da, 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 tam, da, da, da. Humory dopisują. Tak, to może te dwa kieliszki raki mają coś z tym wspólnego. Teraz idziemy sobie coś zjeść. Znaleźliśmy restauracyjkę. Patrz, jaki fajny most ma. A przechodzimy na drugą stronę nim właśnie.
No.
Jak nam się uda w tym gęstym ruchu.
Zapnijcie mi w tym może.
Nie, nie trzeba.
Tu mamy, o, nowoczesną Tiranę.
Nice.
Jak weszliśmy do Spara pooglądać lokalne produkty, których to interesuje. Mm-hmm. Mm. I szwendamy się w Tiranie wieczorkiem. Chyba tydzień japoński. Co młody? Wow. No dobra, a powiedz, co my tu robimy?
Zostaliśmy zmuszeni do przyjścia do miejsca, którego nigdy nie odwiedzamy, będąc za granicą.
Do świątyni konsumpcji. Do świątyni konsumpcji.
Do centrum handlowego, ponieważ na dworze leje jak z cebra. Tak,
Tak.
Ale, ale
leje jak z cebra.
Przyszliśmy sobie tutaj, wjechaliśmy na szóste piętro. W centrum handlowym jest widoczek na Tiranę. Zobaczymy.
Ale może chcę zobaczyć widok. Tutaj jest w środku ruchliwej dzielnicy trzystuletni most, którym kiedyś chłopi wjeżdżali do miasta, żeby sprzedać bydło na rzeź.
Video dla mnie. Jest teraz, idziemy zjeść taką e,
Idziemy zjeść jagnięcinę pieczoną w jogurcie.
taki talerz dla...
Ucztę.
I mamy trzy minuty, więc już wyłączam.
Eryczek już poleciał. I wypijemy sobie winko do tego pewnie. Knajpa jest dobrze ukryta, tu w takim zaułku. Jest tylko mały szyld. A teraz tu.
Mercedes oczywiście.
Oczywiście. I tutaj Eryczek już w środku. I tam sobie zjemy. Knajpa jest dosyć pusta, ale dobre jedzenie dają. Jedzonko trzeba było zamówić dwie godziny przed, żeby się upiekło. Lekko kwaśne, takie lubię. Kupiliśmy sobie lody. To jest granat.
No.
To jest yy, passion fruit.
A tutaj pod mam ciasto serowe. Sernik.
Daj.
O smaku serniku.
Mm.
Bardzo dobry. Tak jak słyszycie po tacie.
Mm. A tylko granata mi daj spróbować.
A tata? A tata? A tutaj jest granat. Wygląda jak truskawka, ale jest granatem.
Mm.
A tata tutaj ma e, lody o smaku passion fruit.
A jak to jest po polsku?
E, nie wiem.
Też nie wiem.
A pod,
Ej no, ja tutaj
a pod tata ma czekoladę.
wyżerasz mi.
Mm, bardzo dobre. Mocno kakao. Lody dziesięć na dziesięć.
No dobra. Tam mamy jeszcze owoce. Kupione na lokalnym targu. Pokaż, co my tam mamy. Tam mamy winogrona, co nam pani wcisnęła. I jakieś dziwne owoce. To jest chyba, nazywa się jujuba.
Mm. Dobra?
Tak.
Pokaż to, pokaż to memem.
Bardzo dobre.
To jest nasz wynudzony synek. I co pani powie, proszę pani?
Hmm?
Co pani powie, proszę pani?
Byłam dzisiaj też w Oslo.
Pod Oslo byłaś.
Tak. I jutro też <coughs> będę w Norwegii.
Mm.
<coughs> Powiem też, że drapie mnie gardło od y, brudnego, zanieczyszczonego powietrza tutaj prawdopodobnie. Prawda? Ciebie też, prawda?
Bohater drugiego planu.
Już?
No dobra, to ostatnie chwile w Albanii, już jesteśmy spakowani. Mamy dwie i pół godziny do taksówki, czy coś takiego, więc się szlajamy jeszcze tutaj po Tiranie.
Poczekaj kawałek.
Hmm? Po kolorowej i w sumie fascynującej stolicy Albanii, która przynajmniej mnie pozytywnie zaskoczyła. Dobra, tu są ponoć znane kolorowe schody w Tiranie. Wszędzie tu mamy dosyć imponującą... O, tam pani musiała oczywiście podejść przez trawę i przełazić pod ogrodzeniem, ale tu mamy całkiem imponujące projekty mieszkaniowe.
Tam na dole są wytarte. Ludziom się chyba tak wysoko nie chce wchodzić, to się tak nie wytarcie.
Możliwe. I tu dochodzimy do wielkiego parku. Jest jezioro, zoo, ścieżki różne, knajpy. Wszystko, wszystko.
Moje, moje, ja nie reaguję.
Fajnie.
Ale z tymi psami to coś jest. Zobacz tam, leży sobie. Odpoczywa. Śpi.
No to jest park dla psów, a nie dla nas, ale
A nie dla ludzi?
zielone płuca miasta. Naprawdę fajnie.
Mamo, może ta trawa. Może ta trawa taka jak taka...
Męciutka.
Nie, nie taka jak kwiatnek. Dla psów.
No już puste.
Tak nam się spieszy i tak nam smakowało, że nie zdążyliśmy filmować na czas.
Najlepsza restauracja.
Jedliśmy tu trzy obiady. Yy, pod koniec trzeciego przypomnieliśmy sobie, że warto sfilmować.
Najlepsza.
Staliśmy z talerza.
Ale to jest takie dobre.
Ale wszystkie trzy obiady były przepyszne.
Najlepsza restauracja na świecie.
Restauracja pełna.
Dobra, musimy już pędzić na samolot.
Tutaj jest na przejście dla...
Ale tylko chcieliśmy pokazać, jak się parkuje w Albanii. Jezus, no właśnie. Po prostu jeden wielki kocioł na skrzyżowaniach.
Mamy już bardzo...
Bardzo chaotycznie na tych ulicach.
Mamy bardzo...
Fajny budyneczek.
Mamy bardzo mało czasu na samolot.
Mamy.
Znowu.
Mamy, dlatego lecimy. Jesteśmy na ulicy, przy której znajduje się willa Envera Hodży, zaraz tam po lewej stronie. Oczywiście jak żył. <clears throat> Korki, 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 korki. Auta na przejściach dla pieszych. Auta zastawiające całe chodniki, także w ogóle nie można przejść. To tutaj jest norma. Tutaj, w tej willi, tam po drugiej stronie ulicy, mieszkał sobie właśnie Enver Hoxha. Człowiek, który zamienił Albanię w najbiedniejszy kraj Europy, ale za to zbudował sto siedemdziesiąt pięć tysięcy bunkrów w tym małym kraju. Stary paranoik. Dobra, ciągle lecimy na tą taksówkę, która przyjeżdża za dwadzieścia minut. Idziemy fajnym, szerokim bulwarem, który prowadzi do tego parku, w którym byliśmy tam. O, pędzimy, pędzimy. Dookoła budowane wieżowce wszędzie. I mieszkaniówka, i nowoczesne biurowce. To jest imponujące. Tak się mówiło, że Polska była największym placem budowy w Europie, czy Warszawa jeszcze niedawno. Tak teraz powiedziałbym, że to jest Tirana. Wszędzie rusztowanie, wieże... Nie tu! Nie tu! Dalej!
O, tu jeszcze możemy. A tu jest rzeczka, która przepływa przez całą Tiranę, taka oś miasta. A tam już całkiem niedaleko widać fajne górki.